Hej, hej, hej! Witamy was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Pokemon Sienna Nuzlocke. Jest ze mną
Weronika, tak.
Lofczi i Rowczi. <laughs> Tak, i ostatnio skończyliśmy na Cold Path, czy jakoś tak, ojej, mam jakieś déjà vu.
Uf, ale może być.
I teraz <laughs> złapiemy naszego pierwszego Pokemona na tej drodze. Co to będzie?
Ile będzie ładny.
Ach, te priorytety.
I będzie fajny.
Nie wiem czemu, ale dziewczyny zawsze dbają o to, żeby... <gasps> Uuu, Pokemon był ładny.
Kosmos. Fizio, fizio! O jajku.
To jest Swablu, to jest istniejący Pokemon. A więc Swablu jest Pokemonem typu normalno latającego. Ewoluuje w Altarię na którymś tam poziomie i zmienia swój typ normalny na smoczy. I w generacji szóstej zyskał mega ewolucję, także jest superancko.
Bo ja miałam to zgadywać, ale spoko.
Łapiemy?
Tak, ja go chcę, jest kochany. Ale ma czułki i chmurki zamiast skrzydełek.
No. O ile mnie nie zabije po prostu. Ja się boję bez kitu, jakoś tak nie wiem czemu. Musimy się polewelować, nie?
Tak, trzeba będzie się zaraz polewelować, bo kurczę.
Słabo.
Nie będzie pewnie dobrze, zaraz pewnie jakiś las będzie, 17 trenerów i lipka.
Dobra, teraz Werkę wyciągnijmy, żeby mnie nie zabiło. Na jakiego bola?
A skąd ja mam wiedzieć?
Dobra, rzućmy na tego, co by fajnie było. Yeah! Złapaliśmy Hifa i Swablu też.
Mamy!
Jak go nazwiemy? Może Chmurka.
Ojejku. <laughs> Oryginał. Cumulus jest bardziej kreatywnie.
O Jezu, co to znaczy?
To jakaś chmura jest, chyba deszczowa.
Jak to się pisze? Cumulus?
Nie wiem, napisz po polsku.
Nie. Weźmy, nazwijmy go... Nie, nie wiem. Może...
No, no, błyśnij, no. Zobaczymy, czy Kosma jest kreatywny, moi drodzy. Totalnie. No, no, dawaj, no.
Myślę.
No, Harry Potter, bliznowaty, piorunek. Kurwa.
Mamy XD-kę, mamy Kosmę, to może imię jakieś.
Imię jakieś? Kto nam się kojarzy
Jerzy. Z chmurą?
z puchatą chmurką? Puchata chmurka.
<laughs>
Puchata chmurka.
O, Puchatek!
Puchatek.
To jest dobre imię. No, nie wnikajmy, kto nam się kojarzy z puchatą chmurką.
<laughs>
Idziemy dalej. Także Puchatek dołącza do drużyny. Nie możemy już nic złapać na tej drodze, aczkolwiek możemy potrenować Pokemony. Do 10 myślę, że tak potrenujemy.
Okej.
Dobra, a więc przyspieszamy i pogadajmy o czymś kreatywnym.
O czymś kreatywnym? Kosma, mam do ciebie pytanie.
Słucham.
Czy wolałbyś...
Wiedziałem, że to powiesz. <laughs> Wiedziałem.
<laughs> To mam zadać to pytanie?
No dobra. No jak chcesz.
Wolałbyś przyłapać rodziców na stosunku płciowym, czy być przyłapanym? O, jaka małpeczka fajna.
My już dyskutowaliśmy z Werką na ten temat.
No i ja bym wolał przyłapać, bo tak być przyłapanym z chłopakiem to tak wiecie. <laughs> Nie no, ale nie chciałbym być przyłapanym, co ty? Wolałbym przyłapać jakoś to zapić czy coś. <laughs> A ty?
Dla mnie to jest zbyt trudny wybór, to jest już kwestia, wiesz, koligacji, to jest skomplikowane. Nie, nie. O, cały czas ten sam ziomeczek się pokazuje.
Ciekawe czemu. Pewnie kilka Pokemonów tylko na danej drodze jest. No, znaczy na pewno. <clears throat>
Nie wiem, ja grałam raz w Fire Red na przyspieszeniu, ale przeszłam.
Brawo. Ja kiedyś przeszedłem ten Fire Red od zmierzchu do świtu całe. Tak wiesz, jednym ciągiem, tak.
W sensie w jeden dzień? Ja to przecież powiedziałam chyba pół roku, bo mi się nie chciało w to grać. <laughs> Ale było super.
Dobra, podleczmy mnie. <laughs> Dobra, tak i jeszcze drużyna, przypomnijmy. Cosmo, XDerko, Puchatek.
A nie sprawdziliśmy, jaki ma właśnie ten.
To Miles, to chyba daje obronę, a zmniejsza szybkość? Nie pamiętam.
Ty nie wiesz?
O! Leczy się ten, kiedy go wymieniamy w bitwie ze statusowych rzeczy, także superancik. O, właśnie, czy ja coś trzymam? <laughs> Że tak zapytam. Bo mam tą swoją zdolność. Taillow. Taillow to Pokemon istniejący z trzeciej generacji.
Wygląda jak sroczka.
Ewoluuje w... Bo to jest sroka. Ewoluuje w tego.
To ona powinna podpierdalać tak jak ty.
Swellow. Kurde no, musimy kupić dużo potionów. Bo coś czarno to widzę. Dobra, ale mamy już szósty level, także superancik.
No, jeszcze po 17. Ale dobrze nam idzie.
Najlepiej. Moglibyśmy w sumie to pominąć.
Że no, możemy.
No dobra, to widzimy się za chwilę. Okej, także potrenowali i tak to teraz wygląda. Musimy iść jeszcze do tego centrum Pokemon, podleczyć się po raz trzeci i do Pokemartu, <clears throat> no właśnie, w tym miejscu.
Ostatni.
I do Pokemartu, aby kupić potiony, bo niestety musiałem ich trochę użyć, aby przeżyć. <laughs>
No, było ciężko.
No, <laughs> dobra.
Na tych ostatnich po prostu HP.
Nie mamy już kasy, Werka. <laughs> Jesteśmy broken po prostu.
Okej.
Dobra, to jest jakiś trener.
To znaczy, że...
Werka jest najmocniejsza teraz, więc zapiszmy, chociaż nie można wczytywać, ale zapiszmy po prostu po tym treningu.
I
Także dawaj.
to spokój z ducha.
Jezu. Ciekawe, co będzie miało.
Pewnie rob
Dog. Butterfree.
w penisie.
On ma wysoki ten... Wysoką specjalną obronę, więc trochę mu obniżymy zwyczajną i go po prostu skroimy za rogiem. O, widzicie.
Gdybyśmy się nie podekspili, to mogłoby być ciężej, także... O, patrz, prawie 2 levele dostałeś. Dobra, od razu potion, bo nie wiadomo, co się może stać.
No kurde.
I idziemy dalej. Tak, na tej drodze już nie możemy złapać żadnego Pokemona, mamy puchatka.
Tak, zebraliśmy puchatkę. Złapaliśmy. Zebraliśmy?
Ratatatata.
Znam go, to jest szczurek.
No. I to jest pierwsza generacja, brawo.
I był w pierwszym. Tak. I pamiętam, że zawsze był na tej pierwszej drodze w Fire Red.
Buram. Co to jest Buram?
Ja znam tylko Duran, Duran, Duran. <clears throat>
Uwaga. Ojejku.
Co to za owieczka po prostu z krzakiem na głowie?
To chyba jest trawiasty Pokemon, no.
Ja strzelam, że jest trawiasty.
Ale jaki fajny. No to <laughs> Razor Leaf. Ojejku, widzisz to?
No kurczę, miałeś mi dać zgadywać.
To jest jakiś nowy. No dobra, lol. Tak, i w ogóle ja się nauczyłem nowego ruchu. Headbutt. <laughs> Także sobie zamienimy miejscami.
Z dynki. <clears throat>
A chwila, moment. Tutaj to mnie jeszcze drażni. Dobra. Idziemy dalej. Taillow, możemy to zabić. Zawsze trochę expa nie. Werka, ty chyba ewoluujesz na 16.
Już się nie mogę doczekać.
No, także...
Co z moją pieluszką?
Trainer tips.
Cokolwiek.
No, trochę nam ten trening zajął. Poszliśmy jeszcze jeść. <laughs> O! I nic nie znaleźliśmy. Aha. Ale bez kitu. To co mamy teraz robić? O, tam był jakiś gość przy tym.
Tam się nie dało iść w inną stronę, tak swoją drogą w tym mieście?
No nie wiem. Ale zobaczymy. Musimy teraz wracać przez te krzaczory wszystkie. I tu był jakiś gościu, już się nie możemy tu leczyć. O tu. I co ja teraz mam robić z życiem?
No idź w lewo.
A!
No mów.
Mamy iść po pierwszą odznakę, czyli mamy wracać do tamtego miasta. Mogę się jeszcze uleczyć u matki?
Raz.
Ojej. To nie wiem, czy przed, czy po. To chyba najpierw powalczymy z tymi trenerami przydupasami, a potem tego.
Okej.
Wiesz, a jaki to w ogóle typ?
A możemy tam dojść? Przecież nie mamy kata.
Ojej. Tu się zaczynają schody. Bez kitu, jak może do tego profesora mam wejść, albo matka do matki i boję się z nią gadać, bo mnie uleczy jeszcze.
<laughs>
Może tutaj ktoś...
O, to współczuję.
Have fun.
Może trzeba było jednak czytać te <laughs> teksty. A tu w dół?
No tu jest to drzewo.
Aha, tu jest to drzewko, przez które nie da się przejść.
Kurde. No to już nie wiemy, jak przejść. O. Ej, czy on się zbagował? On nam dawał już tę próbkę.
Dawał.
Ale spoko.
Może ten policjant coś mówił mądrego.
No, też mi się tak wydaje. O.
O, znam go! On był w pierwszej tej.
W drugiej.
Był sową. No w tym, co leciało na Polsacie.
Dobra, nie wiem, co mam robić.
A tutaj? W lewo? Koło tego jeziorka? O, tu w prawo? A, nie wolno. Tu w lewo. A, pff. Tośmy poszli.
Może w centrum ktoś jest, kto ma.
No gadaliśmy z nimi. To ten dziadek, co zna naszego ojca, który nie istnieje.
A nie mamy tego w torbie? Nie.
Czego tego?
No, kata. A, ja tu nie wszedłem w ogóle.
Aha.
Tu. Dlaczego? <laughs> Okej.
Jesteś głupi.
Jakiś rywal w ogóle do nas z mordą podskoczył, więc skasujemy go jak po prostu bilet.
Nie wygląda zbyt groźnie.
<laughs> Ta morda. Daglak, ojej.
Co to jest za Pokemon wiertło dentystyczne?
Ohydny.
To jest Pokemon wiertło i on kopie wungiel i ma super zdolność po prostu jedzenie wungla, bo na Śląsku nie ma pieniędzy, więc jedzą wungiel.
Okropny.
Zgadłam?
69, dokładnie. I ziemny jest, jak się okazało. Dobra, Wooper.
To byłam blisko.
O, coś mam. Co ja tam złapałem?
Hif.
Aspirberry. <laughs> Blisko. Dobra, zmieńmy się.
To tym razem? O, to kogo kojarzę skądś.
Ojej. Widzicie, tak?
Aha, nawet nie zdążyłam się zastanowić.
<laughs> Zastanowić. Mamy kasę, więc możemy już kupić przedmiotki. Znaczy potiony. Co tu się dzieje? Coś tam, coś tam, tak. Coś tam, coś tam.
Co za ziomeczek. Jak się do nas spoufala, ty widzisz to?
O, dał nam experience share. No. A mamy dać to profesorowi jakiś list.
Odpowiedzi na twój list.
Dzisiaj w nocy za krzakiem.
<laughs> Widzisz, trzeci.
Dobra, mamy experience share, więc to damy komuś.
Aj.
To jest przedmiot,
Ale mamy torebkę po prostu.
który ten... No, rozdziela doświadczenie. Także pogadajmy jeszcze z tymi ludkami.
Ja torebka ma jedną kieszeń i że...
Jezu, widzisz, co on mówi? Moja starsza siostra jest recepcjonistką, lubię oglądać, jak pracuje.
<laughs> Pozdrawiamy Lannisterów.
Okej. Boże. Dobra, to idziemy tam z powrotem.
Pozdro dla tych, którzy wiedzą.
<laughs> Idziemy tam.
To mój tekst autorski.
Tak. Idziemy teraz tu. Fascynująca gra. Masz szmatę. Thank you, wurst. No daj mi lepiej kata, a nie. Będzie do mnie dzwonił, no super.
<laughs>
Pedofil.
I just called to say
No bez kitu. No nie chcę tego shitu, <laughs> że tak zajmę.
I love you. Tak Kosma reaguje na prezenty urodzinowe.
Ach. No i co ja mam z tym zrobić?
Ojciec się starał.
<laughs> Może tu? No nie. <laughs> To może mam pójść teraz do tych drzew <laughs> i pogadać z nimi.
Zadzwoń do drzewka. <laughs> Zadzwonić do nich. No ale może coś będziesz wiedział teraz, jak zabiłeś tego ziomeczka.
Jakiego? A no, może <laughs> zabiłeś.
Zabiłeś.
A to nie był członek ich gangu.
Mrok.
<laughs>
Wyglądał jak członek. No jak to nie? To kto to był? Bo ja
No rywal jakiś.
nie zdążę przeczytać jak tak.
Nie wiem, rzucił się do nas z mordą.
Skrójcie.
O! Udało się. <laughs>
No, widzisz, jaka jestem mądra. Ja wszystko wiem o Pokemonach.
O, fajny <laughs> obrazek. Wchodzimy. Mówiłem, że jakiś las będzie.
Koltwo to muszę zapisać.
No, Cold Forest. Uwaga, ekscytacja. Tu będą robale, więc weźmy puchatka. Już?
Tak. <laughs> Jak idziesz?
Do rytmu.
Kroczek po kroczku po prostu.
O, pewnie jakiś Weedle. O, Clefairy! Możemy ją złapać. Ona jest dobra.
Znam ją. On jest dobro. Może być. Od biedy. Ale ma uszka.
Pau.
A jaki loczek, jak Superman, totalnie.
To nazwijmy ją tak.
Superman?
No.
<laughs> A to jest najgłupszy superbohater na świecie, nie?
No.
Bo on się niczym nie różni, jak ma ten kostium. A ta laska, która kocha Supermana, jak widzi go w stroju tego Kennetha...
Superwoman?
Superman.
Ale Superwoman, jego laska? Nie wiem. Nie, to się nie.
Nie, nie, laska zwykła jakaś tam. I jak widzi Supermana, to ma kisiel w majtkach, a jak widzi tego Clarka Kennetha, czy jak on się tam nazywa, to... No, siema, no, sorry. <laughs> Nie, nie, nie.
To Superman go nazwać?
A to facet tak nazwij go Superman.
Ale z myślnikiem, czy jak to się pisze? <laughs>
Bez!
Super spacja man?
Nie no, razem.
Serio?
No zawsze jest pisane razem.
Tak?
Tak. No to jest super, to jest neologizm.
No wiem.
Pozdrawiamy humany.
Co to jest? Docile, czyli nic nie robi. Nie wiem, mamy już normalnego Pokemona. To w sumie... Dobra, to go użyjemy, jak będzie trzeba coś zabić. <laughs> Dobra, zespół Z.
Najwyżej ją schowamy do komputera.
No.
Wiem, że tak można.
Można. I póki nie umrze, to ten. To możemy z niej korzystać teoretycznie, jak jest w tym kompie. Dobra, Sandshrew. Znasz go?
Znam go.
Oj, nie to.
Kojarzę, ale jest brzydki.
No, typ ziemny ewoluuje w Sandslasha.
Dokładnie.
<gasps> Generacja pierwsza.
To chciałam.
Dobra.
No.
Zmyjemy go, bo nie ma co się bawić.
A, go trzasnęłam. W ryj.
No.
Pum! Z liścia.
Seedot. <laughs> Dobra, Seedota już znamy i kochamy, także... No nie, znowu nie to.
O, to ten Pokemon żołądź. Łęć.
O, ale on użyje Bite, więc ja tak zrobię.
Jedzą żołędzie.
No, widzicie. Także puchatek. Kelpony. Nie wiem, co to jest. To może ja teraz, bo dawno nie byłem.
No jakiś kucyk pewnie.
Może to ta owca. Jak ona się nazywa? Ojej.
Jaki konik morski z zielonym fryzem. Taki trochę Michał Wiśniewski.
Wygląda fajny.
Ale jakie ma wary!
Wygląda jak... <laughs> Wygląda jak wodno-trawiasty.
Ooh, I wanna rape your ass.
Dobra, zabijmy to. O nie! Uśpił mnie.
I swim through pool to rape you. Totalnie, no patrz na ten ryj, na ten wyraz twarzy.
Ahaha, nie trafiłeś. Ile mi expa dał w ogóle, lol.
Lol.
Lol. Dobra, mamy potiony, więc pijemy. Otwieram wino ze swoją dziewczyną. A nie, czekajcie.
<laughs> A tam w lewo nic nie ma? No, i co?
<laughs> Ale no, najpierw tu pójdźmy. Tu się pewnie idzie poprawnie. A tu są jakieś super rzeczy. Ile odcinek trwa?
16 minut.
Wszystko mnie usypia. I co?
I fery.
I fairy.
Okej.
Gin, głupi.
Ja musiała złapać Jinx.
No, ciekawe, czy to jest.
Ona jest moim ulubionym Pokemonem. Nie wiem. Jaki jest twój ulubiony Pokemon?
Mój? Z tej generacji?
Ze wszystkich z generacji, ze wszystkich.
O, nauczyłaś się chłodnego wiatru. Niech nastaną nocne mrozy.
<laughs> Pozdrawiamy.
A ze wszystkich nie mam takiego Pokemona.
To z tej, którą ja znam generacji.
Chansey.
Chansey. To taki też różowy, nie?
Mhm.
Ona coś tam miała wspólnego z tymi.
O Jezu, fu.
O, co to jest za robaczek?
Ochyda.
Taki trochę karaluch.
No.
A jaką ma paszczę ssącą, kurwa gryzącą. No. <laughs> Burdel mama lubi to. Gisopoli.
Dobrze, że mam te antidota.
Antidota.
<laughs> Tak się mówi.
<laughs> Jak to głupio brzmi.
Sorry.
Antidota.
O, macho.
Machop! Znam go. Ale ma fryzurę, nie? Takie warkoczyki. On jest z Bronxu totalnie.
Dokładnie.
<laughs> Taki bokser czarny.
Tak, tutaj nie będę przedstawiał Pokemonów.
Prawie jak Rocky, tylko Rocky nie był czarny.
<laughs> Kropka. O, Diglett.
O, znam go. Fajniejszy jest ten
On nie powinien być użyty.
wyewoluowany. Kurwa. Ten większy, no. Bo jest potrójny i trzy penisy.
Dugtrio.
Sasha Grey lubi to.
Buran.
O, ta owca z tym krzakiem na głowie. Co to w ogóle jest za kwiat paproci?
Ona jest fajna. Ja chcę ją złapać. Jeśli gdzieś będzie.
Masz i wełnę, i żarcie na miejscu. Ty, to dla rolników to jest, kurwa, przeżyta zima.
Przestań przeklinać.
<laughs> Sorry.
Dobra.
Ale to jest mądre. Nie hodujcie alpak, hodujcie, jak się nazywa ten Pokemon?
Muran.
Murany.
O Jezu, on mnie zabije.
Jego też znam.
To z rataty wyrasta, nie?
No. No.
A. Jestem nowym ekspertem od dzisiaj. Virgiliusz z Szuszuro mogą się schować przy mnie.
Ojej, ktoś tu umrze. Wirgiliusz, Wirgliusz, idź Superman i zdechnij, bo...
<laughs>
No to było dobre.
No i musimy go wypuścić. Ją, go.
<laughs> Dobra, uśpiłem go. A raczej Puchatek to zrobił. Teraz zabijmy go. Musimy się uleczyć, bo niedługo ruchów nam zabraknie.
No to.
Kurde, o Zubat. Kojarzysz?
A, teraz tak. Nie topesz? <laughs> Niech zgadnę.
Nie. <laughs> Pies.
Pokemon koło od roweru. Na pewno taki jest, mogę się założyć.
Nie.
Nie ma? <laughs> Kurczę.
Jeszcze nie, 7. generacja. Dobra, Jezu, to jest masakra.
I ten rower, co się go ma zawsze, to jednocześnie będzie twoim Pokemonem.
Tak.
Ja. <laughs> Po prostu.
Będzie tak. Tak będzie.
Clefairy.
Werka to przewidziała, pamiętamy.
<laughs>
Bez kitu ja się muszę uleczyć zaraz. Nie mamy już pipi.
To co? <laughs> Pipi?
No tak to się nazywa.
Nie mamy już pipi.
<laughs>
<laughs> Jak dla jakiegoś dziecka. Przepraszam, ale nie mamy już pipi, nie możemy kupić tej lalaczki. A go trzasło.
No. O, Golbat!
Ażem trzasła.
WTF.
O jaka paszcza! To mój rozmiar. Hehehe. <clears throat>
Werka fajterka. No i nie zabiła. <laughs> Jak to Werka.
Zawsze mi na low uciekają.
Te dzieci, słychać to? <laughs>
No trochę tak.
O Jezu, jakieś dzieci mi skaczą przed blokiem, także sereczka. O Jezu. Ja snajperkę kupię i je pousuwam.
Dobrze, że o, znam go, jego miał któryś z tych.
<laughs> Ej, on ma ruch explosion, może wybuchnąć, mnie zabić po prostu.
Explosion.
O, woli mnie zatruć. <laughs>
Tyry, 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 tyry. A nie ma jakichś potów na to pipi?
No są, ale my ich nie mamy.
To trzeba kupić. Jak do miasta.
Nie ma ich w sklepie.
To gdzie są?
Nie da się ich kupić. No na ziemi leżą.
To słabo.
I ja je mogę podnieść na wyższych levelach. Patrz, został mu 1 HP i mnie uśpił.
A to, no to co? A jak się uleczymy zwykłym potionem, to nam też doda tych pipi?
No nie. Tylko w centrum Pokemon.
To jak?
O Jezu.
To niedobrze.
No co ty? <laughs> Będzie ciężko.
Ja nie wiedziałam.
Jest. Ja się boję, my tego nie przejdziemy.
I co, jak zostanie samo, nie wiem, Tail Wheel, to będziemy musieli tym robić?
No. Jak się skończy pipi we wszystkich ruchach, to się używa ruchu Struggle, który rani użytkownika. Także niebezpiecznie.
Co to mówisz?
Seksualnie niebezpiecznie.
Bezpiecznie nie wierzyć, że coś trwa wiecznie.
Chyba że się nauczymy nowego ruchu jakoś, to wtedy jest nadzieja na lepsze jutro.
Jest cudem. <laughs>
Ale tak to nie ma nadziei na lepsze dzisiaj, także... No, jak mogłaś. Puchatku. Dobra.
Uśpiony. O, dobrze, Puchatku. W ogóle niepodobne, ale cię.
Tak co robi? Jak na nią siądzie, to... No. <laughs>
Pasjonujące. <laughs> Dobra, ale damy radę.
Tak jest.
No i widzicie, superancik. O Boże, jeszcze ten kretyn. Jak on tam się nazywał?
Może nas uleczy na końcu.
Muszla. <laughs> Chyba tak. Co ty mówiłeś do mnie? O!
Co?
O! Uleczył mnie.
A widzisz, mówiłam.
Dobra, zapamiętaj, że Supermana trzeba wypuścić.
Supermana trzeba wypuścić. Zapiszę to.
Dobra, i zapiszmy w ogóle.
Leave the Superman alone.
Who are you? Stay out of our plans. You want to defeat me? Dobra, coś tam, coś tam. Sudowoodo, o kurde.
Znam go, on był w takiej, na Jetixie leciał, czy na Disney XD. I miał go ten
O Jezu.
Czarnów.
Brock, tak. Nie wiem, czy my to wygramy.
<gasps> Jak mnie trzasnął.
O! Werka, co robić?
No Puchatka poślij może. Czy siebie. Kto jest lepszy? No ja nie wiem.
O! Jak on mnie trzaśnie kamiennym ruchem, to po puchatku. Ale beznadzieja. <laughs> Boże. Werka to chyba ostatnie nasze. Jeszcze, ale chamsko. Uleczył się z tego. Z mojego Sing. Znaczy, <gasps> o kurde, podwyższył sobie atak. <laughs> To teraz już serio rest in peace. Werka, te emocje.
Ja tam w siebie wierzę.
Boże, jak on cię trzaśnie, to koniec. Omega.
Dawaj, traf!
Omega.
Fajterka!
Tak!
Yeah!
Jezu, ale to było straszne.
Ja to wszystko załatwię.
Myślałem, że ty umrzesz bez kitu. Co to w ogóle, kto daje takie wyzwania?
Ja umrę. Wyzwanie.
Co to był za dźwięk? O.
No sorry, nie wiem. Co on nas stalkuje? Co on jest jakiś napalony? Zamoczyć chce.
O, znowu nas uleczył. <laughs>
Fajnie.
O, aha, on...
Co on ma za moc w ogóle? Jakaś sona.
Ja bym poszedł jeszcze tam w tą drugą stronę do tego lasu. <laughs> Albo nie.
Never mind.
Ciekawe, co tam było. Ile odcinek?
24.
No to zaraz możemy kończyć. To sprawdzimy, co tam się kryło i sayonara. Aha, no to fajnie, że sprawdziłem. Właśnie w tym momencie, no naokoło droga po prostu była.
A co?
Także zazdro. O, Murkrow.
A?
Fajny Pokemon.
Co on ma za czapkę?
I to jest Pokemon Wiedźma.
Pokemon... A jednocześnie jest krukiem. Sprytne.
No.
No to i tak dla mnie to jest debilizm, ale sprytne.
Dobra, także wychodzimy z tego lasa. <laughs> I kończymy.
Jak sasa do...
Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ten odcinek kosztował nas sporo nerwów. <laughs> Także tego. Chcesz coś dodać?
Przeżyłam.
No to tego.
I will survive.
Do usłyszenia następnym razem. Pamiętajcie o łapkach w górę. Trzymajcie się i pa pa!
A.